Nasz 44-stopowy jacht pozostał, jak widzicie, 50 metrów od brzegu, a my idziemy kontemplować to wspaniałe miejsce. Zapraszam. Właśnie w tym miejscu, od razu po wyjściu z tego pomostu, możecie spotkać jedną z głównych atrakcji tego parku narodowego, jakim są wspaniałe jaskinie. Wow, no jest to coś wspaniałego. Echo, echo, baños, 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 Pedro, Pedro, Pedro. No, jak widać tutaj w innej porze jest prawdopodobnie mokro i znajduje się tutaj woda, ale obecnie jest tu wszystko wysuszone. Jednak myliłem się z tym, że znajduje się tutaj woda w innej porze. Nasz kapitan powiedział, że no agua aquí, czyli woda się tutaj nie znajduje nigdy. Ale jest to jaskinia bardzo ciekawa. <laughs> Zobaczmy tam. Zobaczcie na tą jaskinię. Ona wygląda jak wnętrze olbrzymiej katedry w skale. Robi niewątpliwe wrażenie. Nie ma tutaj w ogóle ani jednego turysty, więc to też jest coś unikatowego. Ale sprawdźmy teraz akustykę tego miejsca, bo zazwyczaj takie miejsca charakteryzują się rewelacyjną akustyką. I zobaczmy. YACHTSMANIAC, maniak, maniak. Jest dobrze.